Witam, tutaj Drops. W kolejnym odcinku zagrajmy w Painkiller Overdose. Jesteśmy na poziomie elektrowni atomowej. Istny Czarnobyl. I mamy tu jakąś nową broń.
Great.
Aha.
A flintlock filled with some of that green crud.
Dobra, ale póki co mam i tak za mało naboi, więc...
Burns like my mother's kiss. Nice.
We wszystkim w sumie <laughs> mam, mam mało na... O, dobra, już strzelba, strzelba, strzelba. Oni chyba właśnie z tych... tych broni właśnie używają, chociaż nie wiem. To oni są chyba lekko zmodyfikowane, zmodyfikowanymi potworami z poprzedniej części. O, tych też już znam.
Unrest forever.
No, muszę tamtego najpierw rozwalić. Dobra. To jest... Aha, nie. To mnie tylko rani. Myślę, że to mogę zebrać i będę miał do mojej nowej broni. Aha, fajnie.
Bye-bye.
Dobra, idziemy. Kurde, głupie samochody. <laughs> Zebrałem tylko cztery dusze, nie no, spoko. Dobra, to do tych beczek się lepiej nie zbliżać. Szkoda, że amunicji nie możemy tak jakby zbierać z potworów. To by było coś ciekawego. Także oni, oni zostawiają tam jakąś ilość tych naboi. Oczywiście przy takiej ilości potworów, no to wiadomo, że to nie byłyby jakieś duże ilości, no nie, no ale jak my tu ich wyrzynamy tak dość masowo, no to by się coś mogło uzbierać.
Kiss my half-angel ass. Kiss my half-angel ass.
Hmm, nawet animacje mają te same. O, to sobie wezmę. I tu jeszcze chyba coś widziałem. Tak, właśnie. Hmm, trochę za mało. A co to zebrałem? Aha, do szczelby, no ale i tak to jest trochę mało. Dobra, idziemy tutaj. Wbijam. Aha, pewnie będę przechodził y, ciągle do jakichś... Aha, tutaj mamy naboje. Dobra, chodźmy. Pozbieram tutaj, co mam do pozbierania. No, no, nawet nie, nie, nawet nie musiałem przybliżać, no ale jakoś tak. A, ten, ten karton to było coś...
Kiss my shiny half-demon butt.
A, ups, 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 ups. Aj, coś mi tu się rozpyla. Co? Aha, do szczelby zebrałem właśnie. Ha, super.
Dobra, idziemy, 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 bo tutaj coś jest. Gdzieś, aha, jest tutaj. Ten jakiś mutant.
Next.
Dobra, jeszcze tu nic nie ma ciekawego. To możemy iść właśnie do następnego miejsca. No pewnie przejdziemy tu. O, idziemy jeszcze tu. Mm, brązowa czy złota? No nieźle, a. Jeszcze tu bronili jakieś debile tej zbroi. No pewnie później pójdziemy jeszcze tam, ale... O, jeszcze tu coś mamy. Dobra. No nic w sumie ciekawego, no. Ciśniemy ze strzelby.
Kiss my half-angel ass.
O, super. Aha. Chciałem kucnąć kontrolem, ale... Ale kontrolem się też strzela. Ups, co my tu mamy?
Yummy. I love the taste of evil souls in the morning.
Dobra. Kurde, jeszcze żyje. Aj. Dobra. To lepiej ominę już. Tu nic nie ma. Czemu to tak dziwnie dwa razy? Mam nadzieję, że to się nic nie zbugowało. No to pewnie mnie znowu napadną. Jednak nie. Kurde.
Next.
Wow, nieźli są. O, będzie. Tylko żeby mnie od tylu, od tyłu nie zaszli. Trochę przypominają mi tych z Half-Life'a.
Next.
Tak jak sobie grałem w demo, bo tak to jakoś mi się to nie spodobało, ale tyle, to tyle wiem. A. Tam właśnie też właśnie mieli ci tacy policjanci na początku takie właśnie pałki elektryczne. Dobra, może pobawię się tym, bo to już trochę sobie tego pozbierałem. Zobaczymy, jak to działa.
Aha.
Kiss my half-angel ass.
No, takie sobie. Przetestujemy jeszcze drugi rodzaj. O, chyba się zatruł. Przez to jest chyba spowolniony. Aj. O.
I'm a regular Johnny Appleseed.
Aj, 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 aj. Kurde.
Kiss my half-angel ass. Kiss my shiny half-demon butt.
Dobra, jeszcze jeden.
Yeah.
Dobra. Jakoś udało mi się to przetrwać. A, zapomniałem zupełnie o tym. Dobra. Dobra, postrzelamy trochę z tego. No, nawet mocne. Ło.
That's the problem with full demons.
Ups, coś...
No staying power.
Coś tutaj z tej strony idzie. Nie, lepiej jest klikać niż przytrzymywać.
Juicy.
Jednak jest szybciej w ten sposób. Dobra, pozbieramy sobie to jeszcze. I wbijamy gdzieś tutaj. Mam tu zeskoczyć, no nie? Trochę się boję. No dobra, idziemy.
Ah, done, done, done. Another one bites the dust.
O, mi się wydaje, że oni powinni być odporni na takie coś. No ale...
Yeah.
No, że tutaj niby zdobywamy tak jakby tą broń, no nie? Że ona by się nam na przykład przydała tam do bossa. To by trochę też wyjaśniało, po co tu przyszliśmy. No a oni by byli na to odporni, więc ona by się nam z początku nie przydała.
Unrest forever.
A, tu się schował. Dobra. Ale to z zatruciem jest trochę głupie. Moment, tam coś... To jest coś do zebrania. Aha, super, to się przyda później. To zmierzamy może w tą stronę.
No momencik, zatrójmy tego na przykład. Aha, to w ten sposób tak opryskuje czymś.
Tastes like chicken.
No, dużo sobie popryskałem. Od razu mi się to zużyło. A teraz tutaj. Oj. Jednak nie. Dobra. Zmiana, zmiana. Na to. No, taki coś znajome to się wydaje. Mam nadzieję, że tu nie będzie znowu tych pirani wrednych. Dobra, szybciej. A jednak. No tylko tam byli, tam były trochę bardziej niebezpieczne, bo musiałem przed nimi uciekać. To już sobie... To już sobie nie radzę ma chyba aż tak dobrze. Bo je jakoś rozwalam. Co nie zmienia faktu, że strasznie słabo.
Dead for free. Dead for free.
A daleko jeszcze... Dobra, ciśniemy. Zużyłem sobie niestety dużo bardzo dobrej broni. A tu coś czuję, że to już będzie koniec tego poziomu. No tak. O, tak, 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 tak. Poszperam tu jeszcze trochę. I później się nim zajmę. O kurde. Ups. O, jest, nie żyje. Hehe. A jednak to nie koniec. Tak się domyślałem, bo tutaj była ta brama, nie? Tak to by nie było. Aha, to chyba patrzyłem na tamtą, no to. Ups, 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 gdzie ja tu weszłem? Aha. Czym by tu... O, szczelba. Szczelby mam teraz dość dużo przez tam zebranie tamtych naboi.
Co to się nie rozwala? Może to coś jest ciekawego? No jakże. Sekretne miejsce. Dobrze, że tam poszłem, teraz mam pełno do wszystkiego naboi. To rozwalę. Mhm. O kurde. Głupie piranie. Tam jeszcze jakoś dojdę. Ale to może później. Była pirania, czy mi się zdawało? Dobra. Póki co mamy jakieś lighty, tylko teraz jak zebrać? Może później, jak już będę na tej rurze, to potem to jakoś... Co? Aha, no to już wiem co. Hm. Nie, tędy nie. No tędy tym bardziej nie chyba. Chociaż no nie, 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 dobra, nie będę kombinował, idziemy. I kolejne piranie z tych zarąbanych ścieków. No to nawet... Jakie głupie. One mają po prostu w animacji w ogóle ze sobą tak jakby wodę, a one sobie tu pływają po lądzie. Niezły przypał. Ale teraz zbroja mi się kończy, ale to, to nic. Wow! Chciałoby się. Kurde, jakbym to wcześniej rozwalił, to jeszcze bym ich zabił właśnie przez rozwalenie tych beczek, a tak. Ja, jakiego ja mam za za... Co to za szalony doktorek? Hop.
Kurde. Coś mnie goni z tyłu. To wracamy, idziemy tym razem tędy.
Unrest forever.
Dobra, wkrótce zmienimy sobie broń, ale póki co jeszcze dokończymy. Dobra. To teraz, teraz się pobawimy. No, może być tym. Ups, lepiej tak w niego nie będę wbiegał. Aha, zbroja. Super, srebrna. Co jest? Aha, tu coś jest. Co jest, doktorku?
Mmm, yummy. I love the taste of evil souls in the morning.
Kurde, ile ja muszę tego wymarnować. Kurde. Normalnie jak w Star Warsach. Zdychaj! Dobra, będzie to. Lepiej przejdę sobie obok.
Lead for free! Lead for free!
Tu zaraz pewnie ładna chmara wyskoczy z tej bramy. O, tego się właśnie spodziewałem, dlatego tam trochę rozwalałem tych beczek. Wow! Już się naboje skończyły, ja... Dobra. Dobra, damy sobie radę z tym. Nie no, trochę nie do końca ogarniam te niektóre bronie z tego. Te w Painkillerze jedynce były takie mniej, no wiecie. Takie bardziej do ogarnięcia po prostu. Nie no, takie mniej musiałem nimi myśleć, no bo tutaj, co, tu mam na przykład ten taki, o, nawet nie wiem co to konkretnie robi.
That's the problem with yeah, no staying power.
Tam miałem dużo rozkminione, nie? A tutaj co, biegam jak głupi z jakimś nie wiadomo czym. Nawet nie wiem, czy to jakoś dobrze ich zabija. I dobre. No, tu sobie ich popsikam, ja nie wiem, czy to ich zabiję, no, jeszcze mi się to od razu szybko zmarnowało. No.
I'm a regular Johnny Appleseed.
Ups. Taka ścieżka jest najśmieszniejsza, bo ranimy siebie w sumie tak jakby nawzajem. Dobra, no i w ten sposób nie mam za bardzo żadnej broni. No teraz mam już pełno każdej.
Done, done. Another one bites the dust.
Dobra. Kurde, niezły koks.
Kiss my shiny half-demon butt.
Jakiś Frankenstein.
Done, done, done. Another one bites the dust.
No, od niego też się ten nożyk głupi odbija. To ładujemy go czachami. No, trochę długi poziom. A, moment, tu ktoś jeszcze żyje w takim wypadku. Aha, tutaj te dwa.
Kiss my shiny half-demon butt.
Jeszcze? Kogo my tu jeszcze mamy? Aha. No. Czemu to się otworzyło? Dobra, nieważne, idziemy. Trochę się to źle pokazało, bo tak jakby od boku, no ale... <laughs> Już myślałem, że nie doskoczę i, i nie przejdę poziomu. Dobra. No to ukończyłem. <laughs> No ale to wiadomo, niższy poziom trudności. Dobrze. Folwark zwierzęcy. <laughs> Co? Co to ma niby do jakichś takich tych? No dobra, zobaczymy to w kolejnym odcinku, tak więc na razie.